Witam serdecznie, Marcin Woźniak, Klub Sportowy Szachownica Rzeszów. W dzisiejszym filmiku chciałbym dokończyć omawianie gambitu szkockiego. Jak już wiadomo, gambit szkocki powstaje po klasycznych ruchach. W trzecim ruchu białe walczą o centrum i po wybiciu na d4 biały gra goniec c4. I jak już wcześniej wspomniałem, odpowiednim ruchem jest ruch skoczek f6, który atakuje, pionka e4 naciska na niego, a biały z uwagi na czarnego pionka d4 nie jest w stanie go bronić ruchem skoczek c3. W poprzednim nagraniu mówiłem o następstwach roszady, natomiast dzisiaj chciałbym się skupić na następstwach ruchu e5. E5, pionek zaatakował skoczka i na to czarne mają pewną fajną kontrę. Wiadomo, że niezbyt dobrym pomysłem byłoby cofanie się na przykład na G8, natomiast białe zaatakowały skoczka, czarne również atakują gońca białych. I teraz, jeśli białe zbiłyby na F6, to pionek z D zbiłby na C4 i nagle w tym momencie ten pionek D4 jest broniony i okazuje się, że te pionki bardzo fajnie tutaj, bardzo fajnie stoją. Czarne mają pionka więcej, mają parę gońców i jest to zdecydowanie lepsza pozycja. Mogą białe jeszcze nie wybijać na G7, no ale to choćby po roszadzie mogą zagrać czarne po prostu goniec E6, żeby się tutaj nie narażać w żaden sposób i pozycja jest dla czarnych jak najbardziej w porządku. Dlatego najczęściej w tej pozycji białe odpowiadają ruchem goniec na B5. I teraz skoczek czarnych jest zaatakowany przez pionka wciąż. Dlatego musi odskoczyć aktywnie do centrum na E4. Teraz biały skoczek bije na D4. Można odbić pionka, ponieważ skoczek jest związany. Już w tym momencie jest równowaga materialna. Ponieważ jest związanie, czarne zagrywają gońcem na D7, żeby to związanie obronić. No i teraz najczęściej ruchem, przynajmniej takim najczęściej spotykanym ruchem przeze mnie, osoby, które grały białymi, najczęściej grają mi tutaj goniec bije na C6. Jeśli skoczek zbije na C6, to odbijamy oczywiście pionkiem po to, żeby zachować parę gońców. Co prawda wygląda na to, że białe też zachowały parę gońców, ale czarne mogą zagrać skoczek C5 z planem wybicia na D3, a czarne Czarnym gońcom nic tutaj nie grozi. Dlatego częstszym planem w tej pozycji jest goniec bije na C6 i tutaj również, tak aby czarne zachowały parę gońców, najlepiej odbić pionkiem, a nie gońcem. Na razie wygląda na to, że ten goniec białopolowy niezbyt dobrze jest ustawiony przed swoim pionkiem, ale za chwilę okaże się, że w wariancie będzie on stał całkiem, całkiem dobrze. Teraz nie można zagrać na przykład takiego ruchu F3, który się narzuca, żeby zaatakować skoczka, ponieważ może przyjść hetman na H4 i po G3 skoczek bije G3, no i jest wygrana pozycja czarnych. Dlatego też białe w tej pozycji, aby móc zagrać F3, grają zazwyczaj roszadę. Na co białe odpowiadają oczywiście aktywnie rozwijając gońca, goniec C5, F3 jest wariantem głównym i może najpierw ten wariant pokażę. F3, skoczek G5, F4, skoczek wraca na E4, czyli można powiedzieć, że biały tutaj wykonał ruch F4 i jakby ma jeszcze jeden taki dodatkowy ruch. I teraz goniec E3, bronią tutaj białe na D4, wyprowadzają gońca, kończą rozwój. I tutaj jest ważny moment. Musimy zdawać sobie sprawę z jednej rzeczy, że planem dla czarnych będzie marsz pionkami C i pionkami D, aby te gońce co nieco się mogły tutaj rozegrać, zwłaszcza ten goniec D7. Więc teraz, jeśli zagramy roszadę, przeciwnik zagra skoczek D2, no pasuje tutaj wymienić. I teraz, jeśli zagramy goniec B6, niestety skoczek idzie na B3 i białe mają pod kontrolą pole C5. Nawet jak zagrają czarne hetman E7 z planem C5, to niestety hetman C3 krzyżuje plany czarnych. Także w tej sytuacji, cofniemy do tej pozycji, w tej sytuacji czarne nie mogą zrobić roszady, to nie jest zbyt dobre. Lepiej, jeśli od razu odpowiedzą goniec na B6, po to, żeby jak najszybciej zagrać C5. Teraz skoczek na B3 nie może odskoczyć, ponieważ grozi bicie gońca na E3 z szachem. Skoczek D2, Wymianka. No i teraz w tej pozycji znów czarne nie robią roszady, tylko już od razu, póki mają możliwość, grają ruch C5. Te pionki są bardzo, bardzo fajne. Skoczek, jeśli odchodzi na B3, to czarny zagrywa D4, goniec F2, goniec C6 z planem hetman D5. Tutaj ten goniec się uaktywnił, skoczek stoi niezbyt komfortowo i ogólnie czarne mają nieco przewagę przestrzeni i mają parę gońców, więc jest to pozycja dość obiecująca. Natomiast też jeśli skoczy na F3 skoczkiem, no to mamy również podobny plan D4, goniec F2, goniec C6. Również tutaj jest ta para gońców. Są te pionki, które zajęły centrum i dość konkretnie ograniczają białe figury. Pokażę jeszcze sytuację. Wrócę może do tej pozycji. Tak jak wspominałem, można zagrać F3, ale można też zagrać od razu goniec E3 i tutaj sytuacja wygląda bardzo podobnie. Goniec B6, skoczek D2, wymianki C5, skoczek B3, D4. Można powiedzieć, że różni się ta pozycja o tyle, że nie mają tutaj białe zagranego tego ruchu F4. Myślę, że to wszystko w dzisiejszym filmiku.